Cześć! Dziś o książce Choinka jestem jaka jestem wydawnictwa Dwukropek wyjątkowo porozmawia mama z Natalką. Cześć, Nacia!
Cześć.
O czym jest ta książeczka?
O choince.
I co z tą choinką?
Że była otoczona innymi drzewkami, choinkami, ale były one wyższe, a ona mniejsza.
I taka brzydsza od tamtych, tak?
Tak.
I co się stało pewnego zimowego poranka?
Przyszli ludzie z miarką i z piłami i wycinali tylko ładne drzewka.
A co z naszą bohaterką się stało?
Sama została.
Sama w lesie i było jej bardzo smutno i przykro, tak?
Tak. I wołała przyjaciół i usłyszeli jej zwierzątka leśne.
I co zrobiły te zwierzątka, żeby pocieszyć małą choinkę?
Ozdobili wszystkim, co mogli znaleźć w lesie.
Przynieśli różne listki, piórka, tak, i inne ładne rzeczy i ubrali choinkę. A potem co się stało?
A potem jak zaszedła noc, to wtedy poleciała gwiazda aż na czubek choineczki.
Tak, i pięknie ją oświetliła. I co wtedy zrozumiała nasza choinka?
Że ma przyjaciół.
Tak, że ma wielu przyjaciół wśród zwierzątek leśnych i że nie jest sama. I tą historię możemy też odnieść na przykład do teraz zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, prawda?
Tak.
Co jest najważniejsze w tych świętach?
Najważniejsze w tych świętach, bardzo najważniejsze, to jest Pan Jezus, Dzieciątko i Maryja.
A z kim spędzamy te święta?
Z rodziną.
Tak, ważne jest, żeby być ze swoimi najbliższymi, tak, żebyśmy się kochali i byli blisko siebie. A co jest ważniejsze? Ważniejsza jest ta rodzina, czy ważniejsze jest na przykład, żeby dostać super fajne prezenty?
Ważniejsza jest rodzina.
Tak, bo prezenty są dodatkiem, tak?
Tak, no bo Mikołaj, przecież wszyscy wiedzą, że Mikołaj ma taki telewizor, że wszystkich widzi na ekranie.
A jeszcze ta książeczka uczy nas o tym, że co jest dla nas takie ważne. Czy ważne jest to, jak wyglądamy?
Tak.
Tak, ale ważne jest też, żeby nie patrzeć na innych, tak? Że koleżanka ma brązowe włosy, a ty na przykład blond. I że ona ma ładniejsze, a ty brzydsze.
Tak, no bo o to chodzi w tej książce, żeby nie patrzeć na kogoś innego, tylko na siebie patrzeć.
Tak, na to, jacy my jesteśmy, tak? I co mamy w naszych serduszkach.
Tak.
Dziękuję ci, Natalko, bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, mamusia.